Gdy od stworzenia świata upłynęło 5500 lat, bez 6 miesięcy, z rozkazania Ducha Świętego narodził się święty Jan Chrzciciel, wypełnienie prawa i proroków, zwiastun i poprzednik Pana naszego Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W ten drugi wieczór naszych zmagań adwentowych, naszych spotkań rekolekcyjnych, zapraszamy do naszego stołu wielkiego proroka, który wskazał na Mesjasza, Jana Chrzciciela. Apokryfy podają dokładny czas jego narodzenia, mierząc od początku stworzenia świata. Zanim wejdziemy w tą medytację o Janie Chrzcicielu i próbie odszukania, co może on dzisiaj dla nas znaczyć, jakim wzorem może być do naśladowania, czy jaką przestrogą, pomódlmy się chwilę modlitwą, która jest przypisywana właśnie Janowi Chrzcicielowi. Boże, który istniejesz przed wiekami wraz ze swoim Słowem i Bogiem naszym, który napełniasz nas Duchem Świętym, który utwierdziłeś niebiosa i ugruntowałeś ziemię, który w przedziwny sposób rozpostarłeś obłoki dla wód, który rozkazałeś zastępom aniołów, aby mieli nad nimi władzę, który wyznaczyłeś granice morza i nie pozwoliłeś mu, aby samowolnie podnosiło się przeciwko nam, lecz aby pozostawało na usługach ludzi, poddawszy się im, który kazałeś wodom, aby wydały istoty żyjące i wszystkie posłuszne są Twojemu słowu. Daj także tym sługom Twoim, którzy stoją tu przede mną, aby uwierzyli w Twoją obecność w Twoim Chrystusie, Stworzycielu wszystkich rzeczy, widzialnych, niewidzialnych. Nie odmawiaj, nie porzucaj, nie odwracaj się od nas, ani się na nas nie gniewaj, lecz wybaw nas. Ty, który jesteś zacisznym schronieniem i dobrym sternikiem, bo Twoja jest chwała na wieki wieków. Amen.
Ta modlitwa przypisywana właśnie świętemu Janowi Chrzcicielowi, którą możemy odszukać w apokryfach mówiących o nim, jest podana intencja, cel rekolekcji, cel spotkania Boga, cel modlitwy, jaką zanosimy. Byśmy odczuli Bożą obecność. Rekolekcje nie są po to, byśmy powtórzyli sobie wiadomości z religii. Rekolekcje nie są po to, by zaliczyć jakieś tradycje czy rozporządzenia, które są w parafii, bo ktoś zapowiedział, że będą rekolekcje, więc trzeba je zaliczyć. Rekolekcje to czas, kiedy mamy uwierzyć w obecność Boga, w obecność Boga pośród nas. Dziś w tym ma nam pomagać właśnie Jan Chrzciciel. Warto przypomnieć sobie, co to za postać. Ogólnie pewnie każdy pamięta, że stał nad Jordanem, chrzcił, że został ścięty przez Heroda. Ale o Janie Chrzcicielu mamy troszkę więcej informacji. Te, które znajdujemy w Piśmie Świętym, mówią o tym, że począł się, kiedy jego rodzice już byli starzy. Zachariasz otrzymał obietnicę podczas sprawowania kultu w świątyni. Jest o nim wzmianka, kiedy do Elżbiety przychodzi, czyli do matki Jana, przychodzi Maryja i autor mówi, dzieciątko poruszyło się w jej łonie. Pierwszy taniec Jana Chrzciciela na spotkanie z Mesjaszem. Następnie mamy już przedstawione fakty odnoszące się do obecności Jana Chrzciciela nad Jordanem, gdzie udziela chrztu nawrócenia. To jedno zdanie, które powtarza nieustannie. Przygotujcie drogę dla Pana, prostujcie ścieżki. Wezwanie do nawrócenia, które przekazuje i tam nad tym Jordanem też udzielając chrztu Jezusowi, wskazuje: oto baranek Boży, który zgładził grzech świata. I ostatni moment, który poznajemy z Ewangelii, to także fakt o jego śmierci. W dziejach apostolskich są dwa wątki, które odnoszą się, że Jan Chrzciciel miał grupę uczniów, którzy długi czas przebywali z nim, czerpali od niego i żyli tymi prawdami, które im przekazał. Nieśli je ze sobą we wszystkie te miejsca, gdzie mieszkali, gdzie przebywali. I dwa takie fragmenty, dwa takie motywy są właśnie w dziejach apostolskich wspomniane.
Drugim bardzo istotnym, bardzo ważnym źródłem chrześcijańskim są apokryfy, czyli te teksty, które nie weszły w kanon Pisma Świętego, co do których była wątpliwość, że są spisane pod natchnieniem Ducha Świętego. Apokryfy bardzo dużo mówią o Janie Chrzcicielu. Dwa teksty poświęcone jemu, bardzo piękne. Jan, który jest taką jakby troszeczkę mniejszą kopią Jezusa. Wiele odniesień jest w jego życiu podobnych do życia Jezusa, co ma podkreślać, że on jest tym Eliaszem, tym poprzednikiem, że po nim idzie ten większy, mocniejszy. Wedle tradycji apokryficznej Jan Chrzciciel też żył tylko 33 lata, jak Jezus. Co się dowiadujemy? Odkrycia ciekawe z apokryfów. Tam możemy odszukać w apokryfach koptyjskich, możemy odszukać, skąd się wzięła odzież Jana Chrzciciela. Otóż kiedy maleńki Jan Chrzciciel przebywa w domu Elżbiety i Zachariasza, rodzi się Jezus, następuje złość Heroda, który każe wymordować wszystkie dzieci. I Elżbieta przerażona biegnie do świątyni, gdzie Zachariasz sprawuje kult i mówi do Zachariasza: musimy uciekać. Józef z Maryją już uciekli do Egiptu, my też musimy uciekać, bo Jana mogą nam zabić. Zachariasz mówi: jako kapłan nie mogę uciec do kraju pogańskiego, ale ty weź dziecię i uchodź z nim, zamieszkajcie na pustkowiu. Po czym bierze Zachariasz tego Jana na swoje ręce, odmawia nad nim błogosławieństwo. I w tym czasie miał pojawić się anioł, który podał właśnie wielbłądziom szatę, którą Zachariasz nałożył na Jana Chrzciciela i miała to być szata Eliasza. Następnie anioł podał pas, który należał do Elizeusza. I zakładając te szaty na Jana Chrzciciela, mówi Elżbiecie, że on jest wybrany, że on jest tym pomazańcem Bożym, który ma odegrać ważną rolę w historii zbawienia we wskazaniu Mesjasza. Elżbieta uchodzi z Janem na pustynię. Tak Jan znajduje się wedle apokryfów na pustyni, uciekając ze swoją matką przed zemstą Heroda. Zachariasz umiera śmiercią również męczeńską, zamordowany przez żołnierzy Heroda.
Na pustyni to też Archanioł Janowi wskazuje konkretny moment, kiedy ten ma wyjść nad Jordan, udzielać chrztu. Kiedy ma nawoływać. I to Archanioł podaje to konkretne zdanie, jakim ma się kierować Jan Chrzciciel. To te dwa źródła i także ta modlitwa, którą przytoczyłem, ten wstęp pokazujący czas narodzenia Jana Chrzciciela, to wszystko możemy znaleźć w apokryfach, do których odsyłam piękne teksty, które też, nawet jeśli nie są prawdziwe, pokazują mentalność IV wieku, czy jeszcze przed IV wiekiem, kiedy te teksty powstawały, i też podejście do bohatera, którym jest Jan Chrzciciel, chęć poznania go, zgłębienia jego historii życia. To także Jan Chrzciciel miał bardzo radykalnie podchodzić do Heroda. Herod zachwycony, że powstał jakiś nowy prorok, chciał go sprowadzić do siebie, żeby go poznać, żeby zadać mu kilka pytań. A Jan Chrzciciel wtedy miał odpowiedzieć: to jeszcze nie czas, ale przyjdę do ciebie, żeby powiedzieć ci o twoich grzechach, żeby wytknąć ci, czym obrażasz Boga, twoje przestępstwa, twoje bluźnierstwa. I także do nas Jan Chrzciciel chce przyjść i w naszym życiu chce uczestniczyć po to, byśmy my doszli do zbawienia. Nie po to, żeby nam naubliżać, ale byśmy doszli do zbawienia, byśmy doszli do doświadczenia Boga. W kontekście tych dwóch postaci, Jana Chrzciciela i Heroda, ciekawy tekst jeszcze znajdziemy u Józefa Flawiusza. Jest to źródło niechrześcijańskie, który bardzo pozytywnie, bardzo ciepło wypowiada się o Janie Chrzcicielu. Józef Flawiusz uważa, że klęska armii Heroda, która to armia została rozgromiona przez Aretasa, króla arabskiego, wynika właśnie z tego, że Herod zabił Jana Chrzciciela, który, jak uważa Józef Flawiusz, cieszył się dobrą sławą, był uczciwym człowiekiem, który nawoływał Żydów do sprawiedliwości wobec siebie nawzajem i pobożności przed Bogiem. Tak widziany Jan Chrzciciel przez świat chrześcijański, przez część chrześcijańską, ale także widziany przez historyków z źródła niechrześcijańskie. Czego może nas ten bohater uczyć? Kogo tak naprawdę zapraszamy do naszego stołu i czego chcemy się od niego uczyć? W czym chcemy go naśladować? Albo co od niego chcemy usłyszeć, jak Herod, jakie pytania mu zadać? Jan Chrzciciel to człowiek wybrany. Został wybrany przez Boga, aby wskazać Mesjasza.
Dzisiaj my jako chrześcijanie, nieważne gdzie żyjemy, nieważne jakie mamy wykształcenie, jeśli tylko jesteśmy ochrzczeni, jeśli przynależymy do Kościoła, my dzisiaj mamy naśladować Jana Chrzciciela. My mamy wskazywać na Mesjasza, mówić: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. To jest ważne zadanie, które zostało nam powierzone. Jesteśmy wybrani. Jan Chrzciciel to człowiek pustyni. Pustynia to czas czekania, opadania z emocji, także zgłębiania pewnej tajemnicy. Ojcowie pierwszych wieków często udawali się na pustynię, aby tam poprzez medytację, przez danie sobie czasu, aby zgłębić jakąś prawdę. Jan Chrzciciel też mógłby się powtórzyć w każdym z nas jako człowiek pustyni. Ostatnie wydarzenia, które miały miejsce w Polsce w ostatnich miesiącach, ale i wydarzenia, które cały czas się dzieją wokół nas na całym świecie, nieraz są powiązane z szybkimi komentarzami, w których to komentarzach pojawia się bardzo dużo emocji. I nieraz, kiedy ochłoniemy, sami dziwimy się, że możemy tak się wyrażać, możemy taką postawę prezentować. Trzeba nam czasami wyjść na pustynię, by złapać pewien dystans, by na chłodno zobaczyć jakąś sytuację i dopiero wtedy móc ją oceniać, móc się na jej temat wypowiedzieć. Jan Chrzciciel to także głos sumienia. I tutaj ciekawy jestem, gdybyśmy wiedzieli, gdybyśmy mieli tą świadomość, jakim głosem twardym, bezkompromisowym jest Jan Chrzciciel, czy byśmy go faktycznie zaprosili do naszego stołu wigilijnego. Bo się może okazać, że on zasiądzie przy tym stole i zacznie nam mówić właśnie: w tym bluźnisz, w tym obrażasz Boga, w tym sprzeciwiasz się Jego woli. Zawracaj z tej swojej drogi. Nie możesz tak postępować. Głos sumienia, który mówi: nawracaj się. Ten głos sumienia powinien być obecny w nas także. Powinien być w nas zapisany. Powinniśmy próbować sami do siebie mówić: to jest niewłaściwe. Tu sprzeciwiam się miłości Bożej. Tu się odwracam od miłości Bożej. I mając w tym głosie sumienia, mając świadomość, Że tak jak Jan Chrzciciel mówi o sobie, że jest tylko głosem, kto inny daje słowo, że jestem jakimś nośnikiem, nie trzymam czy nie wypowiadam słowa, które jest moje i nie chcieć wypowiadać słowa, które jest moje, ale próbować wypowiadać słowo, które daje nam Bóg. Żyć tym słowem i posyłać je dalej. Jan Chrzciciel to prawdziwy nauczyciel, wzór. Może mamy, każdy z nas pewnie ma jakiś wzór ulubionego nauczyciela, którego wspomina gdzieś z lat dziecinnych czy młodzieńczych. Jan Chrzciciel to prawdziwy nauczyciel, który nigdy nie zatrzymuje przy sobie. Miał uczniów, których mógł cały czas skupiać tylko wokół swojej nauki, wokół tego, co on głosił. Natomiast kiedy pojawia się Mesjasz, Jan Chrzciciel mówi: oto baranek Boży, On zgładzi grzech świata. Wysyła do Jezusa swoich uczniów, nie zatrzymuje ich, co mógł, przekazał im wszystko. I teraz posyła ich dalej, posyła do Mistrza. Ale Jan Chrzciciel to także prawdziwy człowiek. Nieraz myślimy o postaciach biblijnych, o postaciach świętych, że to tylko tacy superbohaterzy, którzy nie zmagają się z wątpliwościami, z trudnościami. Jan Chrzciciel ma także zawahania, pomimo tego, że nad Jordanem widział gołębicę, jak apokryfy też o tym mówią, gołębicę stępującą na Jezusa. Wskazał, to jest baranek Boży. To kiedy przebywa w więzieniu, ma jakieś wątpliwości. Po ludzku się zastanawia, czy faktycznie ten Jezus jest Mesjaszem. Bo może mesjanizm sobie wyobrażał też inaczej, może czegoś innego oczekiwał. I wysyła swoich uczniów do Jezusa i mówi, czy Jan pyta, czy ty jesteś tym, na którego czekamy. Kiedy ma wątpliwości, to idzie i zadaje pytania. Kiedy stajemy przed Bogiem, bo teraz jak się ma powtórzyć ten prawdziwy człowiek, mam świadomość, że chyba, i każdy z nas chyba ma świadomość tej prawdziwości naszej ludzkiej, że z tym człowieczeństwem są związane nasze wątpliwości, przeżywane rozterki. I wtedy byśmy te rozterki nasze, te dylematy byśmy przedstawiali Bogu. Byśmy Jemu zadawali pytanie.
I ostatnie, Jan Chrzciciel to męczennik. Apokryfy mówią o tym, że Jan Chrzciciel miał świadomość, że zginie śmiercią męczeńską. Jeden z żołnierzy Heroda, Justyn bodajże, przestrzegał nawet Jana Chrzciciela, aby ten nie wytykał grzechów Heroda, bo sprowadzi przez to na siebie klęskę. A Jan Chrzciciel mówi, nie mogę milczeć. Miał świadomość, że może stać się męczennikiem. I zginął śmiercią męczeńską. To dla nas też ważne pytanie. Czy mamy świadomość, że możemy stać się męczennikami? Czy jesteśmy gotowi na to, by stać się męczennikami? Niech ta osoba Jana Chrzciciela posiedzi dzisiaj przy tym naszym stole. Przypatrujmy się mu. Zobaczmy ten strój nędznika w skórze wielbłądziej, z pasem skórzanym. Spoglądajmy na niego, aby zobaczyć coś więcej, aby zobaczyć tego Jana Chrzciciela także w innym człowieku, biednym, bezdomnym, ubogim. By zobaczyć Jana Chrzciciela może w sąsiedzie, który gdzieś tam majętnie jest dużo niżej niż my. Chcielibyśmy zobaczyć Jana Chrzciciela w naszych bliskich, których może krytykujemy, że umieją nam powiedzieć prawdę, że nie boją się zwrócić nam uwagi. Chciejmy w sobie zobaczyć Jana Chrzciciela, a tym samym, że jesteśmy wybrani, że pomimo naszej niedoskonałości jesteśmy wybrani przez Boga i uwierzyć w to, w te święta, uwierzyć, jestem wybrany przez Boga i moje spotkanie także przy stole wigilijnym jest momentem, kiedy o tym Bogu mam mówić, kiedy tego Boga mam wskazywać, kiedy tego Boga mam medytować. Dobrego wieczoru życzę. Dziękuję za Waszą uwagę i zapraszam jutro o 20:00. Rozważanie poprowadzi ojciec Jacek. Szczęść Boże.